W niedzielę dziewiętnastego sierpnia jak co roku w Pręgowie odbył się odpust świętego Rocha. Po rozpoczynającej obchody uroczystej mszy świętej zgromadzeni goście mogli oddać się zabawie podczas festynu parafialnego.
Bardzo duże wydarzenie nie tylko dla miejscowości, dla całej parafii, w skład której wchodzi parę miejscowości. A jak widać, e, pogoda dopisała. Po e, mszy odpustowej, która zgromadziła wszystkich naszych księży z dekanatu kolbuckiego. Miła, sympatyczna, jak co roku impreza.
Uroczystością przewodniczył ksiądz infułat Stanisław Zięba, kanclerz Kurii Metropolitalnej Gdańskiej. Festyn łączył ze sobą zarówno religię, jak i dobrą zabawę.
Tutaj w sposób szczególny w naszej parafii czcimy świętego Rocha, czcimy go od wieków. To jest okazja do wspólnej modlitwy, radosnego spotkania, nie tylko w kościele, ale również do spotkania na festynie. Dzisiaj gościmy wielu ludzi, nie tylko z naszej parafii, ale z okolic, z Kolbud, z Przywidza, z całej gminy Kolbudy. Bardzo się z tego cieszymy.
Dużą atrakcją była możliwość poznania kultury kaszubskiej. Na przybyłych czekało wiele konkursów i lokalnych przysmaków.
Można się poczęstować tradycyjnym chlebem ze smalcem. Białci kuchy mają zrobiony smaczny. Jest grochówka, gofry, także głodny nikt nie jest. No konkursy, te, które my organizujemy, no to mamy konkurs ubijania śmietany. No i tak wykorzystamy to od razu do pieczenia gofrów. Zobaczymy, jak to się sprawili ludzie. Jest dla dzieci konkurs namalowania świętego Rocha, konkurs śpiewania kaszëbskich nut.
Atrakcji nie brakowało, a goście z przyjemnością spędzili niedzielny dzień na świeżym powietrzu. Za rok kolejna odsłona imprezy, na którą serdecznie zapraszamy. Polecamy również zobaczyć renowacja kościółka w Pręgowie oraz festyn w Przywidzu, czyli siedem stron powiatu. Oglądaj nas na Facebooku i na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.